Znajdujemy się w Muzeum Kultury Wilamowskiej w Wilamowicach. Jest to instytucja kultury gminy Wilamowice. I jest to zwieńczenie wieloletnich działań mających na celu ocalenie i także rewitalizację kultury wilamowskiej. Muzeum nie tylko prezentuje tą historię w taki kompleksowy sposób, ale również jakby motywuje mieszkańców i stwarza im warunki do tego, żeby mogli tą kulturę wilamowską współcześnie praktykować i kultywować. Jest to zwieńczenie naprawdę wielu, wielu lat starań oddolnych stowarzyszeń, organizacji, które przez lata próbowały tą kulturę od wymarcia, od zaginięcia uratować.
W trzynastym wieku na teren obecnych Wilamowic przybyli osadnicy z zachodu. My nie wiemy do końca, skąd pochodzili. Taka najbardziej popularna opowieść mówi o tym, że z Flandrii lub Holandii. Oni przez te osiemset lat zachowali swoją odrębność. Wynikało to z tego, że w, kiedy przyszedł czas reformacji, przeszli na wyznanie ewangelicko-reformowane, później wrócili do katolicyzmu, natomiast ten etos handlu, etos właśnie rozwijania własnych y, interesów y, pozostał w Wilamowicach. I właśnie ten handel wpłynął na to, że społeczność Wilamowian była taką społecznością bogatą, prestiżową i też język, strój rozwijały się bardzo w wyniku właśnie kontaktów handlowych z całą Europą. No i też przez to, że był to, była to kultura prestiżowa, wszyscy, którzy do Wilamowic się sprowadzali, też chcieli stać się jednym z nich. I tak myślę, że to jest właśnie ta tajemnica, dlaczego przez osiemset lat język wilamowski w Wilamowicach jest używany, no bo dalej można usłyszeć na ulicy ludzi i dzisiaj młodych ludzi, którzy rozmawiają po wilamowsku. Tutaj właśnie w muzeum można całą tą skomplikowaną historię Wilamowian poznać. To jest wystawa, która taki przekrój właśnie pokazuje.
W muzeum prezentowana jest jakby główna wystawa stała Wilamowianie i ich sąsiedzi. Jest podzielona na jakby takie sekcje tematyczne, która opowiada o tych legendarnych początków, gdzie ci osadnicy z trzynastego wieku przybyli tu na te tereny, jakie legendy z tym były związane. Po dziewiętnasty wiek, czyli wykup z poddaństwa w tysiąc osiemset ósmym roku, czterdzieści lat przed zniesieniem pańszczyzny, sami wykupili się z poddaństwa. W tysiąc osiemset osiemnastym roku uzyskali prawa miejskie. Następnie prezentujemy taką bardzo etnograficzną ekspozycję, gdzie jest wnętrze chałupy. Duża część tej ekspozycji jest związana ze strojami wilamowskimi, które są też unikalne i występują tylko i wyłącznie w tej miejscowości, a także tradycje i obrzędy.
Kolejną częścią ekspozycji jest narracja dwudziestolecia międzywojennego, kiedy różni naukowcy z polskiej i niemieckiej grupy badaczy interesowali się Wilamowicami, czyli poświęcona drugiej wojnie światowej, kiedy Wilamowianie zostali bardzo mocno zinstrumentalizowani, uznani za Niemców. Część powojenna, która opowiada o prześladowaniach, o tym, dlaczego ta kultura praktycznie była na skraju wyginięcia, oraz ostatnia część poświęcona współczesnej rewitalizacji i jak ta kultura dzisiaj odradza się, odżywa.
Najpierw w wyniku takiej folkloryzacji ta kultura wilamowska zaczęła pełnić taką rolę trochę sceniczną, no a dzisiaj znowu wróciła do przynajmniej części tej dawnej przestrzeni, czyli mówi się po wilamowsku i na co dzień ludzie chodzą w strojach, a przede wszystkim ta tożsamość i opowieść o tej flamandzkiej przeszłości jest bardzo ważna.
Język wilamowski został dzięki działaniom wielu ludzi, wielu pasjonatów zachowany.
To był język, który był cały czas używany. To był podstawowy język komunikacji Wilamowian. Wilamowianie byli wielojęzyczni. Oni sobie myśleli, modlili się i rozmawiali między sobą po wilamowsku. W szkole wykładowym językiem był język wilamowski. W kościele kazania były w języku wilamowskim. To się dopiero zmieniło pod koniec dziewiętnastego wieku. Ten język cały czas pozostawał językiem domowym i też językiem literatury. Natomiast w wyniku właśnie tej propagandy i niemieckiej, gdzie mówiono, że to dialekt niemiecki, i też tej propagandy z kolei powojennej polskiej, że tutaj właśnie nie powinno się już mówić po wilamowsku, bo to polska ziemia, a to jest jakiś tam obcy język. Przeszła taka narracja właśnie, że to jest jakiś taki niepełny język, tak? Natomiast my pokazujemy, że um, on był cały czas i jest używany, są nowe słowa, są określenia różnych nowoczesnych sprzętów te, w tym języku, bo jest to język używany po prostu i na Messengerze, i WhatsAppie, i innych komunikatorach. I myślę, że to muzeum też pokazuje, że właśnie ten język nie tylko w tej perspektywie historycznej, ale też pokazuje, że jest to język jak każdy inny.
Wystawę można zwiedzać indywidualnie, chociaż wystawa jest dwujęzyczna, bo jest wilamowsko-polska, jest tak przygotowana, że można samodzielnie poznawać, zgłębiać wszelkie jej aspekty. Można również przyjechać z dziećmi, bo mamy osobny szlak zadań dla, dla najmłodszych. Zapraszamy również raz w miesiącu, mamy organizowane oprowadzanie z przewodnikiem. To są takie kuratorskie zwiedzania, gdzie poświęc- skupiamy się na jednym wybranym zagadnieniu, który jest wyjątkowo interesujący, lub są też to takie zwiedzania ogólne. Oczywiście mamy również wystawy czasowe, na które można przyjeżdżać, no i ofertę warsztatową, z której można skorzystać, która pokazuje nie tylko jakby ogólne rzeczy związane z muzealnictwem, ale także kulturą wilamowską. Czy to są warsztaty kulinarne, szycie strojów, różne rękodzielnicze, a także nauczanie języka.
Misję naszego muzeum podsumowuje dobrze wiersz Floriana Biesika, wilamowskiego poety z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. Od ju oude wiwe spröch, wer kusa dich in da nö, de bis mei wat wie geut, wer müssai andere wien, ok deich wewa wer in da hien bocufs end fur weut. I to oznacza, o ty nasz stary, kochany języku, mówimy tobą jeszcze ciągle. Jesteś więcej warty niż pieniądze. Musimy się uczyć też innych języków, ale ciebie chcemy słyszeć aż do końca świata. I też to ważne, że wielojęzyczność dla Wilamowian była i jest bardzo ważna.
Hocogon odwera w Muzeum für Kultur. Serdecznie zapraszamy wszystkich do Muzeum Kultury Wilamowskiej.